Pogadajmy o problemach dzisiaj. Ach, ostatnio bardzo dużo się dzieje w moim życiu, kochani, i nie mam czasu nagrywać. Skłamałam, bo mam czas, ale nie mam chyba mentalnej przestrzeni, żeby to robić. Może powinnam. Ale wszystko, co się dzieje, dzieje się dla mnie. Wierzę w to mocno. I ktoś z boku by mógł powiedzieć: o, masz tyle problemów, to ci się wykrzaczyło, to tutaj problemy w pracy, coś tam. A ja mówię, nie wiem. Nie wiem, czy to źle, czy to dobrze. Zobaczymy. Jakby jak wierzy się, że też e, wszystko się dzieje dla ciebie, no to po coś się to dzieje. Jeśli mam problem, to może potrzebuję się zmienić. Czego mnie to uczy? A może w ogóle to nie jest problem i za miesiąc się okaże, że sytuacja nie wygląda tak, jak ja myślałam. Więc też staram się tego nie overthinkować i po prostu lecieć z flow i dać życiu się um, otworzyć, poukładać, tak jak ma się poukładać. <laughs> Nie wiem, czy to wszystko ma sens.